A tutaj mamy takie, nie, imitacje, imitacje krewetek. I one też, nie wiem, bo tu trochę mruga ta, ale one też mają w środku, widzicie? W środku tam mają taki plastik, który, plastik, taką folię, która się rusza po prostu i nadaje, i nadaje jakieś fale wizualne. O, tutaj też jest w środku. Może to nie jest nowość, ale ja takich rzeczy nie widziałem. A to ma imitować krewetki, nie? To ma imitować krewetki, także można sobie takie krewetuśki. No i tutaj są jakieś bajty. To są takie ciężkie, wiecie, też morskie. I często wykorzystuje się je do połowu na przykład nie ryb, ale tych squidów. Jak to jest po polsku? Wiecie, nie? Jak to jest squid po polsku.